Cała Polska czyta porażający raport, szanowni państwo, dotyczący związków Karola Nawrockiego. Panie Kaczyński, nie ma się co śmiać.
Dopuszczam również państwa posłów, dopuszczam również państwa posłów, którzy nie zgłaszają wniosków formalnych. Pan poseł Czarnek też nie zgłosił wniosku formalnego. Zwrócił pan uwagę?
Szanowni państwo, wręczam ten raport na ręce pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Nie, nie było wniosku formalnego, panie pośle. Nie było wniosku formalnego, ani pan nie występował. Nie, nie było. No i zaczynamy. Pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie. Bardzo proszę, najpierw pan poseł Sachajko. Hmm? Mhm, mhm.
Panie marszałku, nieobecny panie premierze. Prezydent Brazylii zakomunikował, że jeszcze w tym roku będzie podpisana umowa z Mercosurem. Nasuwa się pytanie, dlaczego polski premier nie zwołuje Grupy Wyszehradzkiej, aby zbudować mniejszość blokującą? Odpowiedź niestety nasuwa się sama, bo to nie pasuje Niemcom. Platforma Obywatelska okłamała Grupę Wyszehradzką w dwa tysiące piętnastym roku, zgadzając się na przymusową relokację migrantów, dlatego w tej chwili państwu nie ufają. Proszę, panie premierze, nieobecny, wziąć się do pracy, przeprosić Grupę Wyszehradzką, bo bez nich nie da się zbudować mniejszości blokującej. Pana bierność, panie premierze, to zgoda na zniszczenie polskiego rolnictwa oraz przemysłu rolno-spożywczego, czyli bezrobocia oraz biedy dla ponad miliona Polaków. Polacy chcieliby usłyszeć, co polski premier robi, aby nikt jego w Unii Europejskiej nie oszwabił, podpisując umowę z Mercosurem. Niestety nie mogą tego usłyszeć, bo pana premiera nie ma.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Maciej Konieczny, Razem. Na końcu.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w ten poniedziałek Jolanta Żołnierczyk, odważna kasjerka z Żywca, wygrała w sądzie z wielką międzynarodową korporacją, z Kauflandem. Kaufland bezprawnie zwolnił Jolantę Żołnierczyk za to, że jako działaczka związkowa, jako społeczny inspektor pracy rzetelnie wypełniała swoje obowiązki. Kaufland bezprawnie zwolnił Jolantę Żołnierczyk, bo walczyła z dyskryminacją płacową matek, które wracały z urlopów macierzyńskich. To bardzo dobra wiadomość, to było możliwe dzięki wsparciu Związku Zawodowego Konfederacja Pracy. Tak więc zapisujcie się do związków zawodowych, naprawdę warto. Ale jest też złe, zła wiadomość. Kaufland nadal łamie prawo. Kaufland nadal bezprawnie zwalnia w Polsce związkowców. Upominamy się teraz o przywrócenie do pracy bezprawnie zwolnionego związkowca Eryka z Warszawy. Dlaczego to robi? Bo mu się to opłaca.
Bo może to wpisać w koszty, bo dokładnie to doradzają międzynarodowym sieciom kancelarie prawnicze wyspecjalizowane w zwalczaniu związków zawodowych. Wielkie korporacje śmieją się polskim pracownikom w twarz, śmieją się polskiemu państwu w twarz, śmiały się za rządów PiSu i śmieją się za rządów, e, zarządów Platformy Obywatelskiej. Potrzebne są naprawdę dotkliwe kary za łamanie praw pracowniczych. Najwyższy czas, żeby państwo polskie stanęło po stronie polskich obywateli.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Przemysław Czarnek, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zanim zabiorę głos w sprawie wniosku formalnego, proszę wpuścić górnika, żeby złożył życzenia w imieniu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z okazji Barbórki.
Umówiliśmy się już, panie pośle, na te życzenia. One będą zaraz po wnioskach formalnych.
Zapraszamy serdecznie. Może byśmy od razu to zrobili, panie marszałku.
Ale nie, zróbmy to tak, jak się umówiliśmy z panem posłem Matusikiem, z panem posłem Ściebiorowskim.
Szkoda, ale zaraz to zrobimy.
Będzie na to czas.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, parę dni temu słyszeliśmy z ust pana ministra spraw zagranicznych Ukrainy, że oto potwierdza rzekomo, że nie ma już przeszkód w ekshumacjach pomordowanych bestialsko, ludobójczo Polakach na Wołyniu w Małopolsce Wschodniej. Dziś słyszymy od pana Bodnara, Bodnara, przedstawiciela państwa ukraińskiego, że oto grupę roboczą się powołuje w tej sprawie, żeby rozstrzygać kontrowersyjne kwestie. Panie Bodnar, u nas jest takie powiedzenie, że jak się czegoś nie chce załatwić, to się powołuje grupy robocze. Niech pan nie ściemnia. Potwierdzenie oznacza zgodę na wszystkie wnioski I P N u, a nie poszukiwanie upowców i banderowców pochowanych na ziemiach polskich. Na to się nie zgadzamy, dlatego Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości zgłosił ustawę o zakazie kłamstwa banderowskiego w Polsce, stop banderyzmowi w Polsce, stop gloryfikowania banderyzmu. Żądamy natychmiastowej zgody na ekshumację, na ekshumację, na wniosek I P N u. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Istotnie taki projekt ustawy został wczoraj przez państwa złożony. Trafi teraz do konsultacji społecznych, bo jest projektem poselskim. I też musimy zachować tryb kodeksowy. To jest zmiana kodeksu karnego, jak państwo wiedzą, tam są zawite terminy, ale w styczniu będziemy się tym projektem pewnie zajmować tutaj na sali. Pozdrawiam serdecznie uczniów Szkoły Podstawowej imienia Wojska Polskiego w Zwierzynie w województwie lubuskim. Z panią dyrektor Aleksandrą Neumann zaprosił ich do Sejmu pan poseł Władysław Dajczak. Mam nadzieję, że jesteście, a jeżeli nie, to... A, jesteście. To pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Pan poseł Grzegorz Adam Płaczek, Konfederacja. Tak, tak. Jest pan poseł Płaczek? Jest.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo!
Spółka P K P Intercity należąca w całości do Skarbu Państwa właśnie ogłosiła wyniki przetargu. Przetarg był historyczny, bo warty siedemnaście miliardów złotych. Problem jednak polega na tym, że do przetargu nie mogły stanąć polskie firmy. Istotne warunki zamówienia były tak napisane, że mogli do przetargu stanąć tylko i wyłącznie producenci zagraniczni. Przetarg wygrali Niemcy. Zgłaszam wniosek formalny, aby pan premier mógł wytłumaczyć opinii publicznej oraz Polakom, dlaczego doszło do takiej sytuacji i dlaczego tak ważny dla naszego budżetu przetarg nie był objęty tarczą antykorupcyjną.
Dziękuję. Pan poseł Jakub Rutnicki, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Cała Polska czyta porażający raport, szanowni państwo, dotyczący związków Karola Nawrockiego. Panie Kaczyński, nie ma się co śmiać. Trzeba stanąć tutaj przed Wielką Izbą i powiedzieć, czy wiecie na temat powiązań para, pana Nawrockiego ze światkiem przestępczym. Ta kwestia wymaga naprawdę wyjaśnień, bo szanowni państwo, wiemy jedno. Są konkretne dowody na te powiązania. Wielki Bu! Inni ludzie, którzy są oskarżani o handel narkotykami, czy też innymi bardzo poważnymi przestępstwami. Rodzi się pytanie, panie Kaczyński, czy może pierwsza decyzja, która nie daj Boże byłaby podjęta przez pana prezydenta Nawrockiego, byłaby ułaskawienie gangsterów. Szanowni państwo, wręczam ten raport na ręce pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Nie, nie było wniosku formalnego, panie pośle. Nie było wniosku formalnego, ani pan nie występował. Nie, nie było. No przecież nie było. Była, było wezwanie, apel polityczny, ale nie było śladu wniosku formalnego, panie pośle. Nie, śladu. Nie, nawet, nawet na dziesięć sekund nie było wniosku formalnego. Nawet na pięć. Podoba mi się, jak pan negocjuje, ale, ale nie. Dziękuję bardzo. W, w związku z przypadającą dzisiaj Barbórką dwóch posłów prosiło o możliwość zabrania głosu. Dopuszczam również państwa posłów, dopuszczam również państwa posłów, którzy nie zgłaszają wniosków formalnych. Pan poseł Czarnek też nie zgłosił wniosku formalnego. Zwrócił pan uwagę. Proszę się nie unosić, panie pośle. Bardzo proszę zająć miejsce na sali. Przyjąłem tę opinię do wiadomości, a teraz proszę o to, żeby wrócił pan na miejsce, bo przekracza pan granicę.
Przekracza pan granicę prowadzenia debaty parlamentarnej w tej Izbie. Panie pośle, proszę wrócić na miejsce, zanim uznam, że zakłóca pan obrady Izby. Ja pana nie straszę. Ja informuję pana o regulaminie. Bardzo proszę wrócić na miejsce. Drodzy państwo, w związku z przypadającą dzisiaj Barbórką dwóch posłów prosiło o możliwość zabrania głosu w tej sprawie. Pierwszy był pan poseł Łukasz Ściebiorowski, następnie pan poseł Grzegorz Matusiak. Bardzo proszę, w kolejności zgłoszeń.
Szanowni Państwo, dzisiaj ulice śląskich miast wypełniły dźwięki orkiestr górniczych. To tradycja na Śląsku, bo czwartego grudnia, jak Państwo wiecie, to Barbórka, tradycyjne święto górnicze. Dlatego z tej okazji, myślę, w imieniu wszystkich parlamentarzystów, ale zwłaszcza Koalicji Obywatelskiej, którą reprezentuję, całej, panie marszałku, w szacunku dla górników, żeby... Szanowni Państwo, z szacunku dla braci górniczej proszę o spokój, dobrze? Wszystkim pracownikom byłym i obecnym przemysłu wydobywczego oraz służb wspierających górnictwo składam podziękowania za ciężką pracę i odwagę, którą każdego dnia podejmują.
Ale drodzy państwo, proszę o ciszę. To nie jest o was, to jest o górnikach.
Życzymy im przede wszystkim zdrowia, szczęścia i poczucia bezpieczeństwa przy wykonywaniu codziennych obowiązków zawodowych. Niech wasza praca, zwłaszcza ta na dole, pełna trudów, przynosi satysfakcję i poczucie spełnienia. Składamy też podziękowania pracownikom górnictwa za ich solidarność, wzajemną pomoc i troskę o bezpieczeństwo koleżanek i kolegów w kopalniach. Niech czas świętowania Barbórki przyniesie refleksję nad minionymi latami, ale także spojrzenie w przyszłość z nadzieją na lepsze jutro. Wszystkim hajerom, wszystkim górnikom na grubach, my sam z tej izby winszujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Grzegorz Matusiak, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dzisiaj czwartego grudnia jest święto górników. Braci górniczej życzymy przede wszystkim szczęścia, pomyślności, również ilość zjazdów, tyle wyjazdów. Szanowni Państwo, niech Was święta Barbara ma w swojej opiece. Szczęść Boże braci górniczej. I chciałbym jeszcze nawiązać do wystąpienia pana posła Rudnickiego. Bardzo brzydko się pan zachował, kłamstwem, obelgami. Myślę, że to pana wystąpienie spotka się
Panie pośle, dziękuję bardzo. Bardzo proszę pana ministra Krzysztofa Paszyka, który prosił o możliwość zabrania głosu.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, ponieważ jak zwykle pan poseł Sachajko stanął na tej mównicy, jak zwykle minął się z faktami, jak zwykle próbował jakiegoś taniego lansu, tym, tym razem jego bytność tu dotyczyła umowy o wolnym handlu między Unią Europejską a krajami Mercosur.
Próbował pan, panie pośle, tu odpytywać przedstawicieli rządu, natomiast powinien pan, wychodząc tutaj, udzielić sobie i Wysokiej Izbie fundamentalne, zadać fundamentalne pytanie i udzielić odpowiedzi, co środowisko polityczne, które pan od lat popiera, zrobiło w sprawie tej umowy. Nie widzieliśmy ani premiera Morawieckiego, który by protestował w tej sprawie, nie widzieliśmy żadnych aktywności w sprawie zablokowania Mercosuru przez środowisko Zjednoczonej Prawicy, które pan od lat wspiera. Natomiast rząd, rząd, któremu prowadził, próbował pan zarzuty stawiać nie dalej jak w ubiegłym tygodniu, bardzo jasną, klarowną uchwałę podjął sprzeciwiającą się zapisom umowy między Unią a krajami Mercosur, zwłaszcza w dziedzinie dotyczącej przemysłu rolno-spożywczego. Wszystko jest jasne, oczywiste. My to blokujemy, wy byliście bezczynni.
Panie marszałku, źle została moja wypowiedź zrozumiana.
trzydzieści sekund.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Panie ministrze, pan zapomniał, że ja startowałem z trzeciej drogi, dzięki temu pan był w ubiegłej kadencji w Sejmie. Więc proszę o tym też pamiętać. A po drugie, to w tej chwili jest problem, a nie było, a nie był cztery lata temu. W tej chwili się państwo zgodzili na pakt migracyjny, a nie cztery lata temu. Bierzcie się do roboty, a nie zwalajcie na poprzedników.
Panie pośle, my oczywiście zapraszamy do trzeciej drogi, ale ja nie pamiętam pana na naszych listach. Serdecznie zapraszamy. Dogadamy się, naprawdę tak znakomity mówca w naszych szeregach.
Tak, to był P S L, nie Trzecia Droga, a jak się nazywa? Koalicja Polska, przepraszam.
A, a już myślałem. Pan marszałek Zgorzelski, jak rozumiem, w trybie wniosku formalnego z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Panie, panie Marszałku, Wysoka Izbo, z dużym zdziwieniem obserwujemy wyjątkową aktywność klubu Prawa i Sprawiedliwości teraz, jeśli chodzi o sprawy związane z Wołyniem i ekshumacją.
Bardzo proszę.
Jakoś przez ostatnie osiem lat nie mieliście za dużo w tej kwestii do powiedzenia, prowadząc politykę uległości, politykę infantylną wobec Ukrainy. Dzisiaj przychodzicie z uchwałami, które tak naprawdę niewiele zmienią. Radzę wam dołączyć do wezwania wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, który powiedział, że nie będzie Ukrainy w Unii Europejskiej, jak nie rozliczy się w kwestii ekshumacji, jak nie rozliczy się w kwestii chrześcijańskich pochówków. To jest poważna propozycja premiera naszego rządu, abyście się do niej przyłączyli, abyśmy wspólnie powiedzieli, że to jest dobry ruch. Tak trzeba rozmawiać, po, ponieważ, jeszcze nie skończyłem, ponieważ, ponieważ, skończę, skończę, skończę.
Ale pan poseł się chciał przywitać, jak rozumiem.
Ponieważ my, Polacy, którym na sercu te sprawy bardzo mocno leżą i nie mają wymiaru politycznego, tylko bardzo mocno patriotyczny, chcemy powiedzieć, że po pierwsze żądamy ekshumacji, po drugie żądamy bar- chrześcijańskich pochówków i zaprzestania prowokacji, bo nie o zemstę, a o pamięć wołają ofiary.
Dziękuję bardzo panu posłowi.
trzydzieści sekund, bardzo proszę.
Panie pośle,
Kulturalnie trzydzieści sekund, tylko odpowiem panu, panu marszałkowi Zgorzelskiemu.
ale w duchu, w którym wyciągnął pan do niego rękę, a nie w duchu, w którym przed chwilą krzyczał pan do kogoś pajacu, tak? Zasiadającego w ławach rządowych. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Panie marszałku Zgorzelski, już w dwa tysiące siedemnastym roku pan premier Jarosław Kaczyński przestrzegał Ukrainę, że z Banderą do Unii Europejskiej nie wejdą. Budujemy muzeum w Chełmie. Wasz rząd odebrał sto osiemdziesiąt milionów złotych, a wasz minister powiedział, że decyzja o budowie Muzeum Ofiar Rzezi Wołyńskiej jest pochopna i przedwczesna. Jak pan chce wyciągać rękę na zgodę dla upamiętnienia ofiar, oddajcie sto osiem milionów złotych do Chełma na Muzeum Ofiar Rzezi Wołyńskiej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na tym kończymy e, tak zwane wnioski formalne. Wysoka Izbo, mam przyjemność poinformować, że naszym dzisiejszym obradom przysłuchuje się delegacja włoskich deputowanych z sekcji przyjaźni bilateralnej z Polską. Zobaczą, wyciągną wnioski. Delegacja włoskich deputowanych z sekcji przyjaźni bilateralnej z Polską w Izbie Deputowanych Republiki Włoskiej z przewodniczącym panem Emanuelem Loperfido na czele. Bardzo serdecznie witamy naszych gości z grupy bilateralnej. Życzymy udanej wizyty w Polsce i jesteśmy przekonani, że pierwsze wrażenia, jakie wynieśli z naszej Izby, są kojące. U nich, zdaje się, też czasami gorąco bywa.